Witajcie, witajcie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy Wam złożyć spokojnych, wesołych świąt, spełnienia wszystkich marzeń.
A najważniejsze zdrowych, bo ja się coś pochorowałam.
Tak.
Także dużo zdrowia przede wszystkim.
Także spędźcie te święta w spokoju.
Łapka w górę.
O tak. I dziękujemy za ponad cztery tysiące subskrypcji. Bardzo nam miło.
Tak, tak. Nie spodziewaliśmy się, że tak daleko dojdziemy, ale jest to...
Jeszcze pamiętam, jak byliśmy na wycieczce, siedzieliśmy yy, Erzgebirge, pamiętacie? Siedzimy tam, jedliśmy i ja mówię, że chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt subskrypcji mamy i tyle nam zostanie. Tak, a tu już ponad cztery tysiące, więc bardzo nam miło.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Wesołych świąt, moi drodzy!
Pozdrawiamy Was!
Wszystkiego dobrego!
Dużo zdrowia,
Szczęścia!
pomyślności,
Spełnienia marzeń!
no i tego wszystkiego, co sobie zażyczycie.
I dużo prezentów, chociaż to już obejrzycie pewnie po Wigilii.
I udanych podróży.
Ale jeszcze święta dwa dni, także wszystkiego najlepszego.
Także bądźcie z nami i obserwujcie nas.
Tak. Bardzo nam miło.
Jesteśmy również na Instagramie.
Oh yeah.
Pa!
Pa!
Pa! Pa.